Przedstawiała, co nas dzisiaj w pogodzie czeka.
A my tylko możemy powiedzieć, że poranek budzi się dziś pięknie.
Teraz na szczegóły prognozy pogody. I tutaj ze skansenu Muzeum Wsi Opolskiej, jednego z najpiękniejszych, będziemy prowadzić nasze wejścia pogodowe. Będziemy tutaj pokazywać Państwu, jak wyglądała codzienność, jak wyglądało życie. Za mną wiatraki, które napędzały młyny do mielenia zboża, więc tak naprawdę tutaj pokażemy Państwu codzienność bez prądu. Jak to wyglądało? A ze mną jest pan Bogdan Jasiński, etnograf. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę
Jeżeli chodzi o budowę, bo to są wiatraki koźlaki. To jest w ogóle zespół zabytkowych wiatraków koźlaków. Jeden z nich jest z Dobrzenia Wielkiego, drugi z Grotowic. Jedyne dwa, które się zachowały na terenie Opolszczyzny. Pozostałe niestety albo spłonęły, albo są w stanie zniszczenia. I ciekawe jest to, te skrzydła, które tutaj widzimy, które napędzają cały ten element, który przemielał tą zboże, bo w środku mamy jeszcze złożenia kamieni młyńskich. Super było to w tym wszystkim, w owym okresie, że oprócz tego, że mielono tutaj mąkę, wykonywano tą mąkę, produkowano, to było miejsce spotkań lokalnej społeczności. Wówczas ci ludzie się tu spotykali, rozmawiali, plotkowali, działo się, po prostu to było życie wiejskie.
I takie życie wiejskie, jak wyglądało, będziemy Państwu wpływa układ wysokiego ciśnienia i to on zapewni nam sporą dawkę słońca tutaj na zachodzie, nawet bezchmurne niebo. Przed południem na termometrach od 16 stopni do 20 słabe opady deszczu mogą pojawić się na Podkarpaciu. Często była właśnie deszczowa, a dzisiaj, proszę Państwa, mamy bardzo dużo słońca. Nad Polską rozbudował się wyż. Ten wyż rozciąga się od Skandynawii przez Europę. Dodatkowo już dziś sprowadza do nas cieplejszą masę powietrza. Stąd dzisiaj na termometrach od 25 do 26 stopni słonecznie, bez opadów deszczu już dzisiaj. I w drugiej części dnia również ta aura będzie nam sprzyjać. I proszę Państwa, co ważne, jutro temperatura wzrośnie 28-29 stopni, pojawi się prezentera pogody, ale dzisiaj nie mam żadnych złych informacji do przekazania, bo nad Polską wyż, który zapewni bardzo dużo słońca, ale też dużo mówimy o historii. Ja zapraszam Państwa na podróż do XIX wieku. Długo nie trzeba było mnie zachęcać, abym ubrała kostium, który jest charakteryzowany na tradycyjnym stroju ludowym. Tutaj właśnie z Opolszczyzny. Ja pochodzę z okolic Opola, więc strój opolskiej dziołchy jak najbardziej mogę włożyć. A jest piękny. Panie Bogdanie, mamy tutaj tradycyjne hafty, co jest związane właśnie z tożsamością tego miejsca.
To jest bardzo klasyczny przykład stroju ludowego, tego opolskiego, to znaczy piękną mazelonkę, połączenie tej spódnicy i tej górnej części, one są ze sobą zeszyte. Jest piękna koszula, bardzo ładna, dekoracyjnie wyszywana też. No i super zapaska, czyli tak zwany, och, wyskoczyło mi to z głowy w tym momencie, ale to nazwa miejscowa to jest zapaska.
Nie ma żadnego problemu.
Natomiast na głowie musi być galanda. Na głowie mamy galandę i to jest charakterystyczne dla panny jeszcze, która nie wyszła za mąż. Pani nie wyszła za mąż, więc akuratnie to bardzo pasuje i czerwone korale.
Wszystko się zgadza. Dobrze. Tak.
Czyli życie, zdrowie, płodność. Taki swoisty PR na miarę tamtych czasów.
O, to też jest bardzo ciekawe i tutaj naprawdę jest dużo ciekawych rzeczy. My nie możemy do tych chałup do środka jeszcze wejść, ale one są otwarte dla zwiedzających, więc zapraszamy serdecznie tutaj. Zapraszam. Pogodę wpływa układ wysokiego ciśnienia na termometrach od 19 stopni na Pomorzu.